Witam Was bardzo serdecznie yy, w już drugim vlogu. To ja, Majsi, maskotka kanału The Cuxi L P S. A więc moja pani właśnie wróciła z precastingu do Mam Talent. Tak, nie przesłyszeliście się, do Mam Talent precastingu. Sama nie mogłam w to uwierzyć, ale naprawdę moja pani chciała spróbować po raz drugi. Otóż była już raz na takim precastingu do Must Be The Music, jednak nie udało jej się, ponieważ była z koleżanką, która pomyliła tekst. Tym razem jednak e, było inaczej, bo była sama. E, było to więc tak. E, szukała w internecie wiadomości i tak dalej. Nudziło jej się, sprawdziła, że w, e, w jej mieście jest precasting do Mam Talent. Tak. I e, odbył się on właśnie dzisiaj, a dzisiaj jest trzynasty zero czwarty czternasty. No wiadomo. E, pewnie zastanawiacie się, jaki to był talent. Więc e, moja pani uwielbia śpiewać. Tak właśnie, śpiewać. E, poszła tam ze swoimi przyjaciółkami e, do tego programu. Oczywiście śpiewała sama. E, jej przyjaciółki były osobami towarzyn-, to, towarzyszą. Przepraszam, nie umiem się wysłowić. Dzisiaj jestem taka podekscytowana, że po prostu plącze mi się język. A więc jest to... Byłam taka bardzo podekscytowana. Nie, to nie to słowo. Ach, przepraszam Was bardzo. Dzisiaj po prostu jest taki fajny dzień, że y, moja pani y, i ja jesteśmy bardzo zadowolone, ponieważ udało jej się, y, udało jej się po prostu ta pio-, ten występ jej się udał, przynajmniej my mamy taką nadzieję, że jurorom to się spodobało, bo yy, byli po prostu uśmiechnięci, widać było na ich twarzy, że im się podobało. Oczywiście moja pani nie chce się przechwalać, ale myślimy, że naprawdę było nieźle. No okej, więc zacznijmy od, yy, zacznijmy od początku, jak to się wszystko działo. No więc przyjechałyśmy yy, autem yy, pod hotel Andersia. I tam się wszystko działo. No więc y, tam, y, y, więc tam y, wysiadłyśmy, tam był taki wielki, duży, duży hotel. Y, bardzo taki wąski, ale wysoki. No i tam ten. Były, na schodach były napisy, takie ulotki Mam Talent, więc y, szłyśmy i szłyśmy i szłyśmy. No i w końcu doszłyśmy na tych schodach. Było tam pełno, pełno ludzi, tam było dużo ludzi. Y, I właśnie mm, było tam Bardzo dużo ludzi, no i właśnie czekałyśmy. Trzeba było wypełnić form- formularz, e, gdzie trzeba było wpisać wszystkie dane. E, no i czekałyśmy w kolejce. Kolejka była, trzymała się w jednym miejscu, jednak później e, ruszyła. Nareszcie. No i tak to się toczyło. I tam był taki miły pan, który musiał zadzwonić do mojego taty, bo on sobie poszedł już, żeby wszystko tam potwierdzić, zgodę i w ogóle. No i właśnie yy, weszłyśmy, moje koleżanki musiały być yy, po drugiej stronie takiego czerwonego pasa, ponieważ yy, yy, ja mogłam być tylko w jednym, w jednym, w jednym yy, pomieszczeniu, które było bez drzwi, więc można było bez problemu wyjść. Jednak ja, mo- ja mogłam wychodzić, ale moje przyjaciółki już niestety musiały, nie mogły wchodzić do tego pomieszczenia, gdzie byłam ja. To więc tak. No i, e, no i właśnie tak było. E, następnie e, czekałam, czekałam długo w tym pomieszczeniu, to było jakieś e, dobre sześć godzin, tak powiedzmy. No, było to długo czasu, ale wiecie, no jakoś to spłynęło, nie? I e, dalej e, poznałam taką bardzo fajną dziewczynę, która również śpiewała. E, mój numerek to był trzy tysiące dwieście sześćdziesiąt pięć, tak. E, więc, em, żeby uwiarygodnić to, co mówię, chciałabym go pokazać, ale jednak e, e, nie uda mi się to. Przykro mi. Ale no, myślę, że uwierzycie mi na słowo, no bo w końcu okej. I e, czekałam tam dość długo. Później weszłam na tą salę. No i tam była taka duża sala, no bo to jest Mam Talent, więc tam e, mogli jakieś, mogły być jakieś pokazy. E, kazali stanąć mi na e, czarnej linii, która tam była, i dali mi mikrofon. E, z tym, że później ta pani, było dw- dwie panie i jeden pan. Z tym, że później ta pani kazała mi e, przedstawić się do mikrofonu. Ja zrozumiałam, przystaw się do mikrofonu i <laughs> zaczęłam przystawiać mikrofon do buzi. Później powtórzyła, wtedy za drugim razem już zrozumiałam. E, przedstawiłam się, no i wszystko poszło e, w miarę dobrze. Zaśpiewałam piosenkę Violetty Podemos. E, język hiszpański wcale nie jest taki zły dla mnie, dlatego właśnie e, zaśpiewałam po hiszpańsku. E, Dla mnie było całkiem nieźle, naprawdę. Podobało mi się e, tam, w ogóle było fajnie, naprawdę. To jest, to było moje drugie przeżycie, takie, taka druga przygoda. Jednak e, taka sama była adrenalina i wszystko było takie same. Naprawdę było fajnie, przyjemnie. Według mnie okej. Polecam każdemu, nawet ten, kto wcale nie musi mieć specjalnego talentu, może y, iść tam właśnie.
E, Okej, chciałabym was teraz przeprosić za to, że na początku mówiłam, y, że to moja pani, a teraz, że to ja. Tylko po prostu, no wiecie, że wiadomo, że jak się mówi, to nie zawsze pilnuje się tego, co właśnie mówi Pet Shop. Dlatego przepraszam was, lepiej będzie chyba mówić w imieniu ja. Nie, znaczy nie w imieniu ja, tylko chodziło o to, że w imieniu mojej pani będzie, yy, będzie się lepiej mówiło. Tak więc było naprawdę fajnie i myślę, że czas spędzony z przyjaciółkami jest zawsze ważny i w ogóle nieważne gdzie, nieważne ile, ale ważne, że był. Aha, i jeszcze potem poszłyśmy y, do galerii handlowej, robiłyśmy zdjęcia sobie. No i tak tam zleciał nam ten czas. Teraz y, nie jestem pewna, która jest godzina, ale pewno, pewnie około siedemnastej, osiemnastej, coś tak. Więc okej. Jestem bardzo szczęśliwa i naprawdę myślę, że był to udany dzień. Teraz czuję się tak dziwnie. Y, mają zadzwonić dwudziestego czwartego, mm, słuchajcie, dwudziestego czwartego kwietnia, tak, teraz jest kwiecień. Więc yy, mają zadzwonić, znaczy nie zadzwonić, tylko napisać es em es-a, mają nas powiadomić o tym. No wiadomo, że nie będę jakoś zbytnio rozczarowana, kiedy nie prześlą tego es em es-a, ale będę bardzo ucieszona, kiedy jednak to zrobią. Okej. Yy, więc naprawdę jestem mm, prze, prze, przeszczęśliwa. A teraz taki mały bonus. Tak jakby. Pokażę Wam moje dwa własnoręcznie robione domki dla pet shopów. Od razu ostrzegam, naprawdę nie jestem cudotwórczynią, więc będzie to... Ym, yy, no nie będzie to idealne, tak jak u innych ym, youtuberek, które mają swoje domki. Naprawdę nie piszcie negatywnych komentarzy, że brzydko robię, no bo ja wiem, że to na pewno nie jest idealne. I to po prostu takie będzie... Nie robiłam tego byle jak, starałam się, owszem, ale nie jestem, po prostu jeśli chodzi o rysowanie, plastykę, malowanie, no nie jestem w tym najlepsza. Wolę robić inne rzeczy. Zapraszam do oglądania. Okej. Czekajcie chwilę. Okej. A więc tak. Yy, to jest pierwszy taki domek. Yy, więc wygląda on tak.
E, tu mamy łóżko z misiem. Tu jest... E, oj, popsuła się, ale miała być półeczka. Te ściany, ta oraz ta, są zrobione z naklejek. Tu mamy telewizor. Tu półeczkę. O, miska wpadła, niechcący. Ale no. I to jest pokój y, Pet Shopa Kangurka. Y, tam jest kostka. Sorry, że tak widać lampę, ale po prostu ten. Ściany są w serduszka, a podłoga jest w takie gwiazdki. Tu mamy taką niby szafę, znaczy takie niby coś. Tu mamy dalej, mamy laptopa, książkę i takie siedzonko. Dobra, a więc to był pierwszy domek. Y, to był pierwszy domek. Yy, naprawdę filmik trwa już dziesięć minut, a kończy mi się bateria, dlatego odpuścimy sobie ten pierwszy, bo ten jest większy i w ogóle ten jest ładniejszy niż tamten. Dlatego do zobaczenia w kolejnych filmikach. Yy, pa, pa, pozdrawiam Was Majsi i pozdrawiam Was moja właścicielka The Cuxi L P S. Pa!